Dla mnie to w pewnym sensie, tak prywatnie zupełnie, jest takie trochę dzieło życia. Zaczęło się to ileś lat temu, kiedy potrzebowaliśmy kupić pierwszy instrument do naszego zespołu. Nabyliśmy instrument, nie spełniał naszych oczekiwań, bo to nie było to takie brzmienie, jakie byśmy sobie wymarzyli. Kupiliśmy drugi, trzeci i nagle był sygnał dla mnie, że mam trzy instrumenty, potrzebujemy kupić czwarty, bo chcemy jeszcze inne brzmienie. I czy to przypadkiem nie jest już zaczątek kolekcji? Tutaj możemy zobaczyć sześćdziesiąt jeden modeli instrumentów, natomiast kolekcja cała liczy około stu osiemdziesięciu.
Możemy też przyjść i usłyszeć te instrumenty. Każdy, kto tylko do nas tutaj przyjdzie i nas odwiedzi, będzie mógł za drobną opłatą wybrać sobie instrument, przy którym będzie chciał spędzić popołudnie czy tam wolny swój czas i sobie po prostu pograć. A my będziemy od tego, żeby tutaj go jakoś w jakiś sposób poinstruować, troszeczkę wytłumaczyć właśnie, od czego te przyciski wszystkie są, w jaki sposób generowane są brzmienia w tym instrumencie, no bo sam instrument miesza w sobie wiele barw, więc tak naprawdę ilość tych brzmień, które możemy osiągnąć, jest naprawdę ogromna i wręcz zadziwiająca.
Jak mamy szansę powiększyć tą naszą działalność o Muzeum Hammonda, to tym bardziej jeszcze Dom Środowisk Twórczych zyska na tym, bo będziemy się tym chwalić. Jedyne miejsce w Europie na, z, z taką kolekcją, to, to robi wrażenie na, na, na wszystkich, a zwłaszcza muzykach, artystach, którzy nas odwiedzają, bo myślę, że to będzie fajna rzecz promocyjna i dla nas, i dla miasta.
Generalnie marzenia mają to do siebie, że nie zawsze są możliwe do spełnienia, prawda? Jak na początku zacząłem koło tego chodzić z taką głową w chmurach i, i te swoje wizje przedstawiać, nie wierzyłem do końca, że to się może powieść. Udało nam się to w naszym mieście, w Kielcach. To jest fajne miasto.